Wraz z pracownikami mojej szkoły uczestniczę w szkoleniach zatytułowanych Kształtowanie postaw uczniowskich. Uważam, że jest to rzecz bardzo przydatna, ponieważ odświeża nam wiadomości, które zdobyliśmy wszyscy w trakcie naszych studiów podczas zajęć metodycznych.
Od tamtej pory aktywnie uczestniczymy w różnego typu akcjach charytatywnych.
Myślę, że jeżeli chodzi o rezultaty w pracy z, z uczniami, jest to lepszy kontakt z nimi i atmosfera życzliwości, troski, zrozumienia z naszej strony, co później skutkuje w tym, że oni odwzajemniają dokładnie te same postawy w stosunku do nas i, i drugiego człowieka.
W dwa tysiące dwunastym roku przystąpiliśmy do akcji Wszystkie kolory świata.
Dzięki działalności w wolontariacie możemy poznać ludzi z różnych środowisk, kształtujemy swoje osobowości i takie cechy jak punktualność czy wrażliwość na cudzą krzywdę. I przede wszystkim nasze panie, które nas prowadzą w wolontariacie, niezwykle nas inspirują i mobilizują, żebyśmy dalej to rozwijały.
Warsztaty z wiedzy o społeczeństwie łączą w sobie przekazywanie wiedzy, kształtowanie postaw obywatelskich i patriotycznych, rozwijają szacunek dla innych grup społecznych, innych narodowości oraz innych kultur. I tak samo później udzielamy głosu stronie przeciwnej, czyli stronie opozycji. Dzisiaj między innymi mieliśmy możliwość nauczyć się prowadzić debatę oksfordzką. Na takie debaty z reguły zapraszamy różnych gości, są to posłowie, senatorowie. Nasza szkoła w tym roku uczestniczy w takich trzech dużych programach i jest to Młody Obywatel, Młodzi Przedsiębiorcy oraz Młodzi Media.
Witam serdecznie wszystkich mówców, zapewne jak i ze strony propozycji, także i opozycji oraz szanowną publiczność.
Według mnie debata oksfordzka uczy nas kultury wypowiedzi, ponieważ musimy tworzyć nasze argumenty tak, aby nie urażały nikogo. Możemy więcej wynieść z takich lekcji oraz pomaga też nam to w lepszym starcie potem.
Jestem zdania, że Zielona Góra w pełni wykorzystała dofinansowanie. Od stycznia dwa tysiące piętnastego roku Zielona Góra będzie piątym największym miastem w Polsce.
Uczymy się poprzez różne warsztaty, bardzo ciekawe lekcje, debaty, a uczy nas to na pewno formułowania argumentów, wypowiadania się, wysławiania. Uczymy się według mnie cierpliwości, ponieważ musimy przeczekać wypowiedź oponenta albo proponenta. Na pewno więcej wyniosę z takich zajęć, bo więcej zapamiętam niż poprzez takie tradycyjne, zwykłe formy dyktowania notatek.
Współpraca z Gimnazjum numer siedem, z nauczycielami z tej szkoły układa się bardzo dobrze. Nawiązaliśmy ją blisko rok temu, na początku roku szkolnego dwa tysiące trzynastego czternastego. Spotkaliśmy się w nowej sytuacji, w nowej rzeczywistości, którą był projekt. W momencie wyboru oferty, gdy decydowaliśmy, którą ofertę szkoleniową wybieramy, to dla mnie decyzja nauczycieli była bardzo, bardzo zaskakująca, bo uważam, że to są ludzie bardzo odważni, którzy zdecydowali się na bardzo trudną pracę. Kształtowanie postaw uczniowskich jest taką ofertą, w której bazujemy na umiejętnościach miękkich. Musimy jakby tutaj bardzo wiele od siebie wymagać, aby też potem przełożyć to, czego się nauczymy, na pracę z dziećmi.